Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Wasze pytania, moje odpowiedzi. Ta seria daje Wam możliwość usłyszenia i zobaczenia odpowiedzi na Wasze pytania, które kierujecie do, mną, do mnie drogą S M S poprzez portal Magicznych Wrót lub stronę Tip and Donation. Link do portalu i do strony na dole w opisie filmu. Proszę pamiętać, aby móc skorzystać z moich usług, trzeba być osobą pełnoletnią. Nie stawiam kart kobietom w ciąży, na kobiety w ciąży, na osoby trzecie. Nie pozwalam na drążenie już uprzednio uzyskanej e, tutaj mm, prognozy. Powielanie tych samych pytań naprawdę nie ma sensu. E, jeżeli chodzi o kwestię zdrady, nie odpowiadam na tego rodzaju pytania. Nie chcę się w tej tematyce poruszać, zatem bardzo proszę Was o uszanowanie. Jeśli chodzi o kwestię zdrowia, to szukamy wskazówek, nie diagnozy. Pytania, które nie są zgodne i nie będą zgodne z B H P i zasadami Tarota, będą przeze mnie pomijane i w tym przypadku nie ma możliwości zamiany pytania. Cóż, cóż jeszcze? Jeden S M S, jedno konkretne pytanie. Na dole są również zasady, zatem zapraszam i zachęcam do zapoznania się z nimi. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały nie są mi obce. No to co, będziemy zaczynać, ale poleciałam z tą czołówką, nie wiem, jak Katarynka troszkę. Eee, no, nie wiem, jak to się stało. Idę na maila, na zaległe pytania. Eee, jest pytanie od Ani. E, tutaj, moi drodzy, jeżeli gdzieś tam Wy macie jakby maile, tak zwane przypominajki, trzymajcie ciągłość korespondencji. Ja później nie wiem, co z czego się bierze, nie pamiętam. I później gdzieś tam pewne rzeczy e, tutaj e, muszę raz, raz jeszcze jakby szukać, a nie zawsze gdzieś tam jestem w stanie. Zatem jeżeli piszecie do mnie, ciągłość korespondencji jest pomocną i ułatwiającą nam komunikację i wtedy szybciej też są te, nazwijmy to, reakcje z mojej strony. Pytanie jest od Ani i tutaj jest to pytanie, które nie chciałam udzielić wskazówek i ja to wejdę, wezmę w ten sposób, gdyż zapytam, dlaczego on unika komunikowania się z Tobą na tej zasadzie. Zatem w tą stronę to gdzieś tam postaram się Tobie zbliżyć. Dlaczego on unika komunikowania się z Tobą? Pokażcie karty.
Dlaczego jego osoba unika komunikowania się z Tobą? Dlaczego? Mhm. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię jakby dlaczego, karty pokazują, że pewne rzeczy on chce zachować dla siebie. Nie będzie i nie chce informować jakby o całości, ale dlatego, że czegoś się wstydzi. Wstyd mu na to nie pozwala. Karta kapłanki, tajemnica, której się wstydzę i tego jakby rodzaju są to informacje. A tutaj jeżeli chodzi o jego dlaczego tak się dzieje, bo on czegoś się po prostu najzwyczajniej w świecie wstydzi. Boi się też takiego potraktowania, czy też jakby odczucia, że jest tutaj mm, gdzieś tam niepoważny, czy też jego niepoważne zachowania mogły być tego powodem. I tu jest ewidentnie pokazane, e, nie mówię, bo się wstydzę. Dlatego. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mam tu drugie pytanie od Oli. E, dobrze. <clears throat> E, mhm, rozumiem. <laughs> Wiesz, tak też myślałam, że wiesz. A w takim razie zamieniasz pytanie, czy powinnaś zrobić jakiś krok w jego kierunku? Czy to jego kwestia? Mhm, dobrze. Mhm. Czy będzie korzystne dla Ciebie, gdybyś zrobiła krok w jego kierunku? Czy to będzie korzystne tutaj, żebyś zrobiła jakiś krok w jego kierunku, żeby to odblokować? Pokażcie karty. Czy to będzie korzystne dla Ciebie, aby to odblokować, e, idąc w jego kierunku? Czy to będzie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Wiesz co, ja mam wrażenie, że nadejdzie taka okazja, żebyś mogła gdzieś tam coś pokazać. Karty pokazują, że jakby pewne rzeczy na razie należy zostawić dla siebie, ale mam wrażenie, że do około czterech tygodni, od czterech dni do czterech tygodni zada-, za-, wydarzy się, zadarzy się taka historia, w której będziesz mogła ruszyć energię do przodu, ale będziesz wiedziała, który to moment. Nie tak ni z gruchy, ni z pietruchy, tylko będzie taki jakiś moment, niby coś żartem, niby pół serio, ale gdzieś tam dasz mu do myślenia. Od czterech dni do czterech tygodni wydarzy się taka sytuacja, w której będziesz wiedziała, o, to jest właśnie ten moment, w którym mam mu to pokazać. Zatem powodzenia Ci, powodzenia Ci życzę. Ściskam Cię bardzo, bardzo mocno. I teraz tak, idę na tipa. Tutaj mam kilka pytań z tego, co wiem, bo wczoraj widziałam powiadomienia. Mhm.
Kama, jest e, kwota dosyć spora, także kilka pytań. Czy będzie chciał uzdrowić i kontynuować z Tobą znajomość? Dobrze. Czy on będzie chciał uzdrowić i kontynuować z Tobą? E, tak na przyszłość, moja droga, możesz e, datę urodzenia pisać jako donate. Czyli kto Ty jesteś, wielu ludzi właśnie tak robi i zyskuje liczbę znaków. Zatem też tak warto robić, gdybyś jeszcze czuła potrzebę na przykład napisania. Ale zobaczymy tutaj. Czy on będzie chciał uzdrowić i kontynuować z Tobą znajomość? Czy jego osoba będzie chciała uzdrowić i kontynuować z Tobą znajomość? Pokażcie karty. Czy jego osoba będzie chciała uzdrowić i kontynuować? Na razie się waha. Bo jest koło fortuny. Dziś tak, jutro nie, dziś tak, jutro nie. Taki troszkę gdzieś tam. Jeżeli wy w jakiś sposób jesteście pokłóceni, to odwróci się jakby sytuacja, powychodzą jeszcze jakieś rzeczy, czy też gdzieś tam odtajone pewne. Tak, jest to możliwe, żeby tak się zrealizowało. Jak najbardziej. Będzie to możliwe. Nie mam czasu tu pokazanego, który miałby się realizować. Gdybym miała się poku- pokusić o jakby czas, to jest do dwóch miesięcy, ale tak jakby to nie jest stricte czasowo, to trzeba wziąć po, po, na to poprawkę. Horoskop na listopad. Mhm, dobra. Pokażcie kartę. Horoskop na listopad dla Ciebie. Pokażcie karty. Kamila, horoskop na listopad. Horoskop na listopad dla Kamili. Listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Jak może wyglądać energia listopada dla Kamili? Energia listopada dla Kamili dwa tysiące dziewiętnastego. Pierwszy tydzień, drugi, trzeci, czwarty. Rzecz jasna, są to oznaczone tygodnie, ale może to być tak, że to się poprzestawia. Karty pokazują, że możesz w listopadzie czuć się troszkę samotna, możesz się chcieć izolować, ale możesz również nie rozumieć otoczenia. Pustelnik prosi o również analizę w głąb siebie. A pustelnik też mówi o poczuciu takiego samotności bądź odraczaniu się pewnych sytuacji, że coś się gdzieś tam wlecze. Dwójka mieczy, gdzieś tam nierozumiana jestem w tej swojej, nazwijmy to, samotności, czuję się nierozumiana. Taka energia się może tutaj to, może się realizować. Dwójka monet, karty pokazują, że będziesz podejmowała jakieś decyzje, ale będziesz rozdarta pomiędzy dwie sytuacje, czy to emocjonalne, czy to też zawodowe.
Pod koniec listopada karty pokazują, żebyś wykazywała się konsekwencją, systematyką, żebyś gdzieś nie zaspała, żebyś się nie spóźniała, bo wtedy będzie trzeba się tłumaczyć. W kwestiach zdrowia karty pokazują, żebyś zwróciła uwagę na czynniki związane z nogami, bo tu mężczyzna siedzi, i tutaj kwestie związane z oczami, uszami i zatokami także. Zatem to są kwestie te zdrowotne. Jeżeli chodzi o emocje, to mi się tutaj pokazuje jakby odraczanie, przeciąganie i wyczekiwanie niż coś realizowaniu się w całości. I trzecie pytanie, dlaczego masz ból prawej nogi? Czy to od żyły, czy to kręgosłup? Ja zobaczę, co karty na to. Skąd tej ból prawej nogi? Skąd ból prawej nogi? Pokażcie karty. Skąd u Ciebie ból prawej nogi? Skąd u Ciebie ból prawej nogi? Co jest tego możliwą przyczyną? Jakie są wskazówki? Ból prawej nogi. Skąd? Ból prawej, ból prawej nogi. Mhm. Jeżeli chodzi o kwestię bólu prawej nogi, karty pokazują ruchomość, czyli to może być związane coś z kręgosłupem. E, tutaj e, nie mam tu krążenia, nie ma tu kart buławowych, raczej jest to układ ruchu, ale ja sobie pozwolę zobaczyć tutaj, e, o co chodzi w innej talii u Ciebie w aspekcie zdrowia. O, wypadła nawet pierwsza historia. Wiesz co, po pierwsze, w ogóle, bo karta koło fortuny też mnie zaciekawiła, po pierwsze sprawdź sobie hormony. Ja wiem, że gdzie piernik do wiatraka, czasem jest tak, że mm, no, organizm nam inaczej coś pokazuje. Po pierwsze, hormony trzeba, e, trzeba, trzeba, trzeba sprawdzić tutaj. I tak, wierzę, układ ruchu kości raczej w tą stronę. A tutaj warto by było poszukać wskazówek, czy też gdzieś tam informacji, dlaczego i skąd to się, skąd to się bierze, ale karty również zaznaczyły hormony, bo koło fortuny to też hormony rozregulowane. Zatem ja wiem, że to nie pytałaś, ale gdzieś tam karty jeszcze to pokazują. Zatem tak, działaj kochana, bo jest czas jeszcze na to, aby to wyprostować. Ściskam, pozdrawiam, wszystkiego co najlepsze. Marzena, witam Cię Marzenko. Takie proste pytanie. Chcę obniżyć abonament, wiąże to ze zmianą numeru. Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Dobrze. Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Zmiana numeru, czy to będzie dla Ciebie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Pokażcie kartę. Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne?
Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Czy to będzie dla Ciebie korzystne? Karty pokazują, że jakby na ten moment nie do końca jest to korzystne, bo karta czwórki mieczy wstrzymaj się. Karty pokazują, że po nowym roku albo będzie lepsza opcja, bądź lepsza oferta i wtedy tak, teraz nie. Teraz będziesz żałowała. Karty pokazują, że po co mi to było, mogłam poczekać. Czasem tak jest, że kupimy coś, a za chwilę jest coś jeszcze taniej. Zatem według kart tu jest daj szansę temu, żeby przetrzymać. I nie mówię, że w ogóle niekorzystne, tylko tu o czas idzie. Warto trzy cztery miesiące poczekać. Będzie lepsza oferta, wtedy będziesz, myślę, zadowolona. Taka jest informacja tutaj w, w całości. Zatem takie rzeczy tu się u Ciebie realizują. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. Ściskam Cię. No to idziemy, czyli tu mam tu na szczęście na, na magiczne. Już patrzymy, na magicznych mamy mało pytań. YouTube, proszę rozkład dwanaście domów na nowy rok numerologiczny. Na nowy rok numerologiczny nie robię rozkładów dwunastu domów. Mhm. Ale może wolisz... A wtedy na nowy rok już nie proś, bo to jest raz w roku się tylko stawia. No. Rozkład dwunastu domów. Pokażcie karty. Rozkład dwunastu domów. Jeśli miałaś stawiany układ dwunastu domów w przeciągu wstecz dwunastu miesięcy, to tamten będzie aktualny. Rozkład na nowy rok numerologiczny dwunastu domów. Szansa, szansa na rozwój, na uczenie się. Warto być konsekwentnym, systematycznym w historiach pracy. Karty pokazują, że będą do Ciebie przychodzili ludzie, otoczenie, jakieś pojednania, odnawianie starych, gdzieś tam dawnych być może znajomości. W pracy konsekwencja i poprawić też komunikację. A w związkach czy w emocjach warto gdzieś tam być słownym i nie kierować się tak zwanym słomianym zapałem, bądź jaskół, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Karty też pokazują unikaj w domu czy w środowisku, w którym funkcjonujesz, tak zwanych półprawd. Zwróć uwagę na ciężkość przy plecach mi się coś pokazuje, na to też będzie trzeba zwrócić uwagę. Zawodowo, jeżeli będziesz konsekwentna i komunikowała się, możesz się rozwijać. Z karty tu pokazują szansa też na rozwój. Karty też pokazują, że są w jakichś historiach właśnie zawodowych jakieś tajemnice, czegoś nie wiesz, ale to wypłynie, ale to finalnie będzie dla Ciebie na korzyść, choć na początku możesz tak tego tutaj nie widzieć. Jeżeli jesteś osobą samotną, może się też ktoś przy Tobie pojawić. Jeżeli jesteś w związku, no może też się pokazać, że jakiś mężczyzna wywrze bardzo duże jakby znaczenie czy wpływ na twoje, na twoje życie. Król Mieczy, będziesz mądrzejsza, doświadczona i jakby Twój intelekt to jest Twoja tajna broń. Dosłownie, dosłownie tak. Pozdrawiam Cię serdecznie. Patrzymy tutaj dalej, co jest. Live Anonim. Dziewczyny, live jest tylko w piątek. Jeśli jest na YouTube, to jest na YouTube, bo jeżeli dasz mi w piątek live, to będzie to pytanie pominięte. A, bo nie będę się zastanawiała, czy to jest na YouTube, czy na live, bo ja później ochrzan od Was zostaję, że sobie nie życzyliście tak czy tak. Zatem według zasad idąc, e, kochanie, jeżeli piszesz od poniedziałku do piątku do godziny jedenastej es em esy, na Wasze pytania, moje odpowiedzi dajesz skrót Y T. Live jest zarezerwowany na live, czyli programy na żywo. Mam nadzieję, że to jest jasne. Co Ciebie czeka ciekawego w sferze uczuć do końca tego roku? Dobrze. Ciebie czeka w sferze uczuć do końca tego roku. Co Ciebie czeka ciekawego w sferze uczuć do końca tego roku? Pokażcie karty. Co Ciebie czeka w sferze uczuć do końca tego roku? Co Ciebie czeka w sferze uczuć do końca tego roku? Co Ciebie ciekawego czeka w sferze uczuć do końca tego roku? Co Ciebie czeka? Okej, jak jest często w październiku? O proszę. Listopad i grudzień. Jeżeli chodzi o kwestię chwytaj dzień, chwytaj chwilę, chwytaj moment i do końca października masz szansę kogoś poznać, a bo gdy to gdzieś tam przegapisz, to później mam jak było, tak będzie, ku jakiemuś dyskomfortowi mam wrażenie. Król Monet. Król Monet to osoba, która jest e, pracowitą, która żadnej pracy się nie boi, jest to osoba ciągle też zajęta. No i gdzieś tam on się nie bawi na zasadzie w takie, jak ja to mówię kolokwialnie, pitu-pitu, tylko jeśli już się kimś zainteresuje, to chce wiedzieć, czy to gdzieś tam jest na zasadzie ty szukasz zabawy, czy y, osoby do związku, bo jeżeli do związku, to chętnie, bo ja nie mam czasu na takie właśnie sobie hasanie. Zatem ktoś taki się tu pokazuje jako możliwy dla Ciebie. Według kart jest to osoba starsza od Ciebie, tutaj, nieduża różnica, ale jest, a według daty urodzenia masz pokazane, że mogą chcieć po Ciebie sięgać młodsi. A nie wiem, czy gdzieś tam miałaś historię, że jakieś młodsze osoby pod Ciebie sięgały, być może funkcjonowałaś z osobą młodszą w związku. W każdym razie A, bo Ty masz takie ze skrajności w skrajność. Albo dużo młodszy, albo dużo, dużo starszy, bo masz taką właśnie historię, a tutaj będzie ten pan tak jakby pomiędzy tymi historiami. Zatem ktoś się może pojawić, ale co Wy z tym dalej zrobicie, to oczywiście od Was, od Was zależeć będzie. Zatem miłości, dużo miłości, kochana. A kolejne pytanko. Czy dostaniesz umowę o pracę od listopada i podwyżkę? A to nie jest na YouTube. Okej, dobrze, nie przeczytałam, kto to jest. Mhm. Prosiłam o prognozę dotyczącą Twojej relacji z, to jest imię i data urodzenia, od teraz do końca przyszłego roku. Mm, odezwał się do Ciebie po... Mhm. Ale to jest za dużo pytań w jednym es em esie, kochanie. Albo tak, prognoza, albo e, czy dojdzie do spotkania. Z racji tego, mm, mm, no pierwsze pytanie jest e, prognoza dotyczącej relacji. Tak jest pierwsze pytanie i o niej się oprę. Prognoza dotycząca Waszej relacji do, od teraz do końca przyszłego roku. Pokażcie kartę. Pokażcie karty. Mhm. Jeżeli chodzi o kwestię Waszej relacji, karty tutaj pokazują póki co jakby kontakt, nazwijmy to zdalny między Wami. Mam też wrażenie, że możecie mieć uczucie czy odczucie tego, że nie do końca tego się spodziewaliście, że nie do końca siebie być może tak pamiętacie, bo karta Piątki Mieczy, no nie tego się spodziewałam, nie takich tutaj jakby energii gdzieś tam oczekiwałam na tej, na tej zasadzie. Ja mam wrażenie, że finalnie do połowy przyszłego roku, najdalej do połowy przyszłego roku, to Ty zrezygnujesz z tej relacji, bo Ty się odwracasz napięcie z tejże historii. Zatem do końca roku to mam wrażenie nie będzie miało kontynuacji, z poczucia oszukania, że to nie już jest ten sam człowiek, to nie jest ta sama osoba, to nie jest taka energia, jaką gdzieś tam się wytwarzała wcześniej i to Ty odchodzisz od tej relacji. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mhm. I tu. E, jaki będzie odzew na Twoją aplikację w sprawie pracy i czy finansowo dasz radę, żeby było, jeśli byłby pozytywny odzew? Dobra. Mhm.
Jaki będzie odzew na Twoją aplikację w sprawie pracy? Jest zaznaczone, o co chodzi, także dziękuję za wskazanie. Pokażcie karty. Jaki będzie odzew na Twoją aplikację? Jaki będzie odzew na aplikację w sprawie pracy? Jaki będzie odzew w sprawie pracy? Finansowo mam wrażenie, że nie do końca byłoby to dla Ciebie korzystne, jeżeli by się to zrealizowało, bo karta pieniądze przyblokowane, że finansowo nie do końca jest to takie, jakie być może się prezentuje. Jeżeli w jakiś sposób tutaj hmm, odzew będzie taki, hmm, odzew generalnie będzie, ale później jakby to się rozpłynęło, jakby ktoś nagle zmienił zdanie. A zatem taki mi się odzew pokazuje, bo karta szóstki buław słomiany zapał, coś nie do końca, jakby miało być dobrze, a finalnie no, żarło, żarło i padło. Dosłownie tak. Zatem taka jest tu historia. Finansowo yy, nie jest to yy, coś, co na Twoją miarę szyta, bo karta yy, trójki monet z blokadą, że tak jakby zwyżki finansowej tutaj i jakiej być może oczekujesz, może nie być w całej tej historii. Mam też wrażenie, że w tej jakby aplikacji, czy też w tej pracy będzie trzeba ciągle udowadniać swoją wartość. Na tej zasadzie. A jaki będzie wynik koło fortuny? Koło fortuny jest zdradliwą kartą, bo ono może mówić o tym, że przychodzi do nas szczęście, a dla mnie przy szóstce buław mówi o tym, że coś się zadziało i nagle zniknęło. Zatem obserwuj. Patrzymy dalej. Tutaj. E, miało być trochę mnie, mhm, miało być trochę mnie, miało być trochę mnie w... Czy damy radę? A, że to, dobra. Czy dasz radę finansowo? Mm, miało być trochę Ciebie w żołądku skręca. Czy dasz radę, a, jeśli zostałabyś przyjęta? Mhm. Jeśli byś dała radę, czy byś, gdybyś była przyjęta, czy dałabyś jakby organizacyjnie? Pokażcie karty finansowo. Pokażcie karty. Pokażcie karty. Gdyby tutaj organizacyjnie, czy organizacyjnie, no nie pokazuje mi się to. Mm, mm, mm.
To nie jest dobra historia dla Ciebie, moja kochana. Karta diabła nie jest dobrą prognozą, zatem e, mm, nie jest to historia. To jest takie, zwiążesz sobie ręce, dosłownie uwiążesz się, ale pokazują karty tutaj jakieś rozczarowanie, że ta oferta nie jest taką, jaką się prezentuje. Zatem nie podoba mi się to. Obserwuj. A pytanko YouTube. Czy w tym lub przyszłym roku uda się dostać awans i podwyżkę i czy mam szansę na kierownicze stanowisko w obecnej firmie? Czy w tym lub przyszłym roku uda Ci się dostać awans i podwyżkę i czy masz szansę? Pokażcie karty. Czy w tym lub w przyszłym, czy do końca przyszłego roku masz szansę na awans, podwyżkę w, w dołączeniu tutaj kierownicze stanowisko? Pokażcie karty. Aha. W tym roku będą takie sygnały. Masz szansę w przyszłym roku jak najbardziej e, się rozwijać w obecnej pracy, ale ja mam wrażenie, że jakby ten awans, e, czy też ta historia, która poprawia jakość, e, ty tak nie uważasz z jakiegoś, e, z jakiegoś powodu, bo karty pokazują, że tak jakbyś miała inną jakby perspektywę widzenia tego. E, sprawdź sobie, o co chodzi. W każdym razie do końca roku będą takie sygnały. Do końca tego roku, bo tu trójka buław mówi o poszerzaniu horyzontów, o gdzieś tam historiach, które poprawiają komfort pracy. Zatem może to być jakiś sygnał, że coś takiego się w Twoim kierunku realizuje i jakby w przyszłym roku jest to ukazane, ale karty pokazują, że tak jakby hmm, ta opcja a, jakby odwraca Ci świat do góry nogami. Tak, dosłownie tutaj jest to pokazane. Mhm. Zatem tak to, e, tak to wy, e, wygląda. Mhm. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. A i tu jest pytanko ostatnie na dzisiaj. Co Ciebie blokuje? Dobra. Co Ciebie blokuje? Pokażcie karty. Co Ciebie blokuje? Co Ciebie blokuje? Okej. Zbyt duże jakby poczucie sprawiedliwości, to też się pokazuje. Zbyt duże poczucie sprawiedliwości a w sobie możesz mieć. A, to powinno być pozytyw, ale to jest gdzieś tam w negatywie u Ciebie pokazane w dacie. Pokażcie karty, co Ciebie blokuje. Co Ciebie blokuje? Jak jesteś teraz?
Nie zwracaj uwagi na to, co inni mówią i to, co Ciebie blokuje. Karty pokazują tutaj, że jakby no jest ta blokada, spowalnianie, ale to spowolnianie, ja mam wrażenie, że finalnie po pierwsze, tak jakbyś potrzebowała uzupełnienia jeszcze jakiejś, jakiejś wiedzy, tak jakbyś potrzebowała jakiegoś wsparcia tutaj w wiedzę, ale nie, typ, nie typu kurs, tylko tak jakby ktoś miał Ci coś przekazać na tej zasadzie. A czwórka mieczy mówi o tym, że jakbyś była odkładana na później i nie tyle jakby mm, w Tobie jest problem, tylko to, jak Ty jesteś odbierana. Takie mam wrażenie. A po pierwsze, nie przejmuj się tym, co inni mówią, nie sugeruj się też gdzieś tam tym, co będą mówili w całej tej historii. Zwróć uwagę na plotki, bo to też gdzieś tam spowalnia Twoje działania, czyli to, co idzie z zewnątrz w Twoją stronę, ma wpływ na Twoje działania. Czwórka mieczy, jesteś odkładana tak jakby na później, bądź zauważana, a bo to Cię blokuje. No dokładnie, tak jakbyś była, jakby były dwie, dwie ty, dosłownie im pomiędzy ciebie się patrzono. Masz być zauważana, nie wiem, zmień fryzurę nagle, uzyskaj, żeby komuś zaimponować, czy sobie nawet zaimponować, bo to się, ja nie mam jakby blokady takiej jakby związanych rąk, czy coś takiego, nie, to jest tak jakby otoczenie było powodem tego, że jesteś niezauważana i stąd są blokady. No, dosłownie tak. Zatem zwróć na to uwagę. Jeżeli masz jakiś jeszcze, bo czwórka mieczy bardzo często też mówi o aspekcie zdrowotnym. Jeżeli tu jest jakiś aspekt zdrowotny, który Cię blokuje, to też warto go wyeliminować. Zatem, moi drodzy, to wszyscy na dzisiaj. Mam nadzieję, że S M S-y zostały tutaj ogarnięte w kolejności, nikogo nie pominęłam. Widzimy się jutro, a za dzisiaj Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Całuję, pa pa.